Hanka O. Uliczkę znam w Barcelonie, pachnącą kwiatem jabłoni. Bardzo lubię chodzić po niej, gdy już mnie znuży śródmieścia gwar. Tam kroki własne me słyszę i wiatr jak liśćmi kołysze, zresztą nic nie mąci ciszy uliczki mojej, w tem tkwi jej czar. Boże, jakie dawne to czasy, kiedym tu codziennie przychodziła, by się spotkać w tajemnicy gdzieś za rogiem tej ulicy z pierwszym panem moich snów. Tylko jabłoń to widziała, ilem się nacałowała, nie żałując czułych słów. Bo kochałam jak już nigdy potem, z całej duszy i całą serca mocą, radością wiosny i młodych lat polotem. Lecz niestety wszystko ma swój kres. Dziś przychodzę po wspomnienia dawne pod tę jabłoń, co szumem swym mówi, że przeżyłam w jej cieniu chwil wiele tak pięknych, że teraz nie szkoda łez. Już dziś mnie myśl ta nie smuci, że mnie mój miły porzucił, lecz ciągle marzę, że wróci odwiedzić kiedyś ten cichy kąt, bo dziś we wczoraj się zmienia, gdy tylko go opromienia chwila słodkiego marzenia i tyle wspomnień zabranych stąd. By się spotkać w tajemnicy gdzieś za rogiem tej ulicy z pierwszym panem moich snów. Tylko jabłoń to widziała, ilem się nacałowała, nie żałując czułych słów.